Chciałbyś trenować na profesjonalnym orbitreku, ale nie chcesz być ograniczony przez stałą długość kroku? Gotowy do zabawy? Czy nie byłoby wspaniale mieć dostęp do internetu lub ulubionej muzyki podczas treningu? Trenażer inSPORTline inCondi E T dwa tysiące jeden i jest tym, czego w głębi duszy pragniesz. Unikalny system regulacji długości kroku oferuje pięć poziomów w zakresie od czterdziestu jeden do sześćdziesięciu sześciu centymetrów. Możesz dostosować krok nie tylko do wzrostu, ale także do tego, czy chcesz symulować chodzenie, jogging lub bieganie. Koło zamachowe o dużym obciążeniu z magnetycznym układem hamulcowym zapewnia płynną regulację między szesnastoma poziomami obciążenia. Ruchome uchwyty można trzymać na sześć różnych sposobów, a tętno można sprawdzić na stałych uchwytach pod wyświetlaczem. Urządzenie ma również połączenie WiFi, dzięki czemu podczas ćwiczeń otworzą się przed Tobą nowe horyzonty. Oglądając YouTube, surfując po internecie lub biegając po trasach w praktycznie dowolnym miejscu na świecie, zapewnisz sobie przyjemniejszy trening. Wszystko jest dostępne bezpośrednio z ekranu dotykowego, na którym można łatwo odnaleźć szukaną funkcję i ustawić wszystkie parametry treningu. Możesz ćwiczyć korzystając z dwunastu zaprogramowanych programów lub zapisać cztery własne programy. Istnieją również popularne programy WATT oraz H R C, które automatycznie zmieniają obciążenie zgodnie z określonym docelowym tętnem lub mocą. Jednak największą atrakcją pozostaje korzystanie z aplikacji bezpośrednio z panelu sterowania, bez konieczności instalowania ich na telefonie lub tablecie.